Się stało?
Górpo działa!
Hej!
Nie jestem informatykiem, jestem nieudacznikiem życiowym.
Co jest?
Dobry, witam w mojej kuchni. To się nagrywa? Tak. Pierdolisz, idziemy.
Slajdy robi opcjonalnie.
Idol. Dzień dobry.
No i umarł.
Dzień dobry. Dzisiaj, w dzisiejszym vlogu pokażę wam jakąś bułkę. Być wyćpanym. I mam takie dwie opaski. To chyba znaczy, że jestem boomerem i podkurwionym. Chciałbym powitać was oficjalnie na Bomber. Chciałem, chciałem oficjalnie powitać na Bomber Dirt. Chciałem powiedzieć, że ta dekada tam stoi taka czerwona V jeden, to ja bym chciał.
Jesteśmy na jakimś meetingu vlogerów.
Ja też jeszcze nie wiem.
Oskar Karyś, chuj mu w dupę, frajer jebany.
Dobra, zamknij mordę, Snopi. Ja tu jestem organiz...
No po kurwa ostrość na tył, czemu?
Smacznego.
No. Mamy debila.
Właśnie masz do butu.
Pokaż uzębienie.
Ej, mam buty do freeride'u.
Ja pierdolę.
To freeride do butów.
Jest, kurwa.
No, na tym tak. Ej, weź na chwilę tego tramwajka.
Jebał mu się na trampolinę.
No to na farta.
Daj na chwilę.
Na
Z tego co widać.
Pokaż tu moją... Naprawdę ten YouTube jest martwy.
Ej! <laughs> Wcale, że nie, kiedyś to zmontuję.
Jebać go, nie? Jebać go. Jebać go.
Co?
Frajer.
Jebać go, no nie?
No.
Widzowie, jebać go.
I tak się wytniemy, skurwysynu.
Jebać go.
Jest, to nagrywam. I wybuchł. Powiesz o poduszce Shimano.
Co?
Co powiesz o poduszce Shimano?
Jest kurwa luks w chuj! Dobra, ja to pierdolę latanie na dziś.
Pierdolę, wysiadam. No foot can, one
Czekaj, bo się czaro zaciął.
Chłopaki, jeszcze taka prośba ode mnie.
Czaro się zaciął.
Nie rozwalajcie się.
Nagraj tego
Sól.
Będę, będę sławny?
Sól!
Witamy, jesteśmy na Kostomoty Digrzem. Ale skacze. Dzisiaj będziemy próbować trójkę po dwumiesięcznej przerwie. Ostatnio mnie pokonała. Tu możecie...
Ty, papa, leć!
Tu możecie wkleić nagranie, jak się wyjebałem. I teraz zakręcimy trójkę.
Przepraszam bardzo, a jest zezwolenie na budowę?
Chuj cię to obchodzi, ale pytać się możesz, kurwa.
Chyba za bardzo tą poduchę uszczelniliście. Bo z niej to nic nie schodzi.
Nie? Ej, a otworzyłbyś komorę z tyłu?
Zgody budowlane to ja kurwa załatwiam u sołtysa i chuj ci śmieciu jebany obchodzi kurwa.
tak Nie.
To czy na to jest zgoda? Zaraz ci mogę wyjebać w pysk i co, i zgody kurwa potrzebuję, nie potrzebuję, więc na chuj się kurwa prujesz. Sołtys wyraził zgodę kurwa. On nie wie, że wyraził, ale ja wiem, że wyraził.
E, nie pozdrawiam, znów Iwan będzie montował ten odcinek trzy albo cztery miesiące, ewentualnie parę lat. Dziś, dziś chuj piętnaście jest. Chuj piętnaście, pamiętaj.
Chuj piętnaście. Słowo dnia?
Chuj piętnaście.
Okej. Dawaj najpierw tej whipa, a później bri.
Z kamerką w gębie, albo sobie tu, albo tu sobie ten.
Pojebało cię po
Mam taśmę!
Nie.
Mam taśmę!
Później, na razie chcę tróję. Na razie, na, na razie moja truja skończyła się tym, że sam opierdol od Kupsona. Że mnie
Cześć, vlog. Ogólnie lampa jak chuj, ale parzy ta kamerka. Co ty masz na palcach?
No, Yy, no to jest ta bransoletka kontrolna.
A.
Będę musiał zadzwonić za piętnaście minut.
Kurwa, jak to wybuchnie. Nie, bo smashing, plażing, opierdalaning.
Cześć widzowie. Dzisiaj jesteśmy na Dirt Jam w Kostomłotach. Jest tragiczny warun. Lampa jak sam skurczysyn. Pozdrawiam was.
Dzień dobry. A gdzie mamy boksera do mieszania?
Dzień dobry, gaz mi spierdala.
Bierzemy...
Chciał znaleźć buty.
Jednak trochę przeszkadza.
Ma ktoś spawarkę?
One foot canal zrobisz geju? Chuj z tym, że to nie logiczne.
Mamy poduchę z tego co kojarzę. Poklejona taśmą, także dzisiaj wybuchnie prawdopodobnie. Może tak być, że będzie dziurawa, nie? No nie życzę tego, ale to się tak może skończyć.
Co za poduchy?
Jest stara, no nie oszukujmy się, słuchajcie, ja bym na tym nie latał, nie?
To ja pierdolę.
To trochę strach. Tak jak zresztą i na tym, nie? Sam to budowałem, to nie, to jest bez sensu.
Jak coś, to poducha już działa, można na nią latać.
A, to jeszcze nie. A czemu?
Dobry. Jak się odpowietrza poduchę?
Bierz kurwa tak. Siema, witam w Bekseku Tomka, kurwa, włosy, yy, tam nie wiem. Yy, koszulka Boomer Dirgem, zapraszam, kurwa, pozdro.
No się trzeba odpowietrzać.
Wow! Cash roll!